Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Do tej jaskini trochę weszłem, żeby zdobyć surowce. I dokopałem do jakiejś fajnej jaskini, gdzie właśnie tam się w lawie utopiłem, nie?
No.
I teraz próbuję jakoś tam wejść. W miarę rozsądnie, a nie na glebę. O, jest, dobra.
Weź wiaderko wody, u mnie masz wiaderko.
Jestem.
Nie mam konia. Wszystko.
No już pewnie moje szczęście zaraz mi się demon tu zes i mnie zabije.
No to ale możesz się zrespić, na mi się na twarzy zrespił drzwiak lawy.
Nieważne, zrespiła mi się armia zombiaczków!
O.
Był spawn, w którym po prostu dużo stworów się zrespiło.
<laughs> Hej, ja się czemu nie iść na powierzchni tego? Coś mi się drzewie... Na sobie włączę.
Eee, blame lag, okej.
Wyrzuciło cię? Nie, nie wyrzuciło.
Nie, blame lag miałem.
Rąbany jumpscare kolejny!
<laughs>
Kupię sobie węgiel, ten mi jumpscare skakuje na twarz. Tylko drzwiak kamienny.
Tylko sześćdziesiąt cztery kamienia mam? Serio? Gdzie jest ta umiejętność, co się dodawało, żeby yy, no, żeby dostawać tyle, ile ten jest?
Ehm, to masz w miningu
No.
i to jest... E, nie, nie w miningu, w budowaniu. I to jest Perfect Recovery.
A, i muszę mieć czwarty poziom w budowaniu.
I ósmy w kopaniu i szósty w miningu.
Dobrze wiedzieć.
Znaczy ósmy w budowaniu, ósmy w budowaniu, czwarty w gatheringu i szósty w kopaniu.
Szósty w miningu. Jak ósmy? Tu piszę, że czwarty muszę mieć. Wtedy odblokuję tą umiejętność.
Czwarty skill, cztery skill pointy.
No. A, o, osiem buildingu muszę mieć, dobra.
Ale wpisz sobie shift.
osiem buildingu, mining sześć. Dobra. Ja będę musiał to odblokować. Tyle surowców nie, żebyśmy nie tracili. Dobra, to co? Ja zbuduję, Dawid, te sufity ile mogę, nie?
Okej.
I idziemy na walkę jakoś, bo muszę, bo muszę poekspić.
Okay. <laughs> Ja sobie ekspię cały czas. Wiem wcześniej nawet.
I pamiętaj, muszę iść w... Czekaj, gdzie to jest? W, ma w magię muszę iść, to najważniejsze jest.
Muszę wszystko iść.
E, na, żeby się leczyć. I muszę iść tak, w building muszę mieć osiem i sześć tego. Czekaj, zaraz sobie zapiszę, gdzie jest długopis. A, w tym domu nie ma długopisów.
<laughs> Chodź, pożyczę ci.
Mm. No to co, widzowie, yy, bierzemy się za budowanie i, i ten.
A ci rzucę.
No i później w kolejnym będzie walka, no. To poekspić.
Chyba sobie dobrze w ogóle.
Bo trzeba właśnie z takimi mendami se radzić. A, to mnie pszczółka zabija. <laughs> Gdzie mendo zombiacz? Kurwa, atakujesz villagera. To, to atakuje. Menda weszła do, do villagerów. Villager, żyjesz? Ledwo. Siedź co tam. Mend zombiaczkowe. Dobra, bierzemy się za budowanie. Idę po szkło.
A ja mam dodge.
Dodge masz?
No.
Co o, w, w Cthulhu pokonałeś?
<laughs> Tak. <laughs> Wiesz? Nie, po prostu trzeba mieć czwarty poziom agility, żeby sobie blokować.
Czwarty poziom agility?
No. I dwa skill pointy, żeby blokować sobie dodge.
To ja mam! Jak te dodge robić?
Um, to teraz wejdź sobie skillsy, kliknij agility i tam kliknij dodge na dole.
A, nie klikłem. No, klikłem, dobra.
I później sobie musisz...
Jak się...
I teraz musisz sobie wejść escape, options, controls, wpisać dodge i sobie przypisać.
No. Eee, na co to sobie przypisać?
Ja sobie przypisałem na przycisk myszy. Każdy można sobie przypisać na podwójny przycisk, znaczy na podwójne kliknięcie.
Hmm, ciekawe. Dobra, gdzie jest te szkło, to miałem. Pewnie do swoich skrzynek powsadzałem.
O!
No, do swoich skrzynek powsadzałem, to idę.
Kosi piasek, podaję do swoich skrzynek. To mi się nie przyda. A mi kilo przypada i ja mam dziesięć pochodni, więc za niedługo będę wracał.
Nie chcę wiedzieć, co to za potwór stoi pod, pod twoim domem. Dlatego chciałem tą wodę zabudować.
Husk. Cat Crystal.
Nie hask, wodny.
Czy nie, ja mam obok siebie haska.
A. Szkło. Tu jest szkło. Yy, tu nie ma. Nie ma. Ja to szkło powsadzałem. Tu jest szkło. Trochę tych. Drzewno jakieś jest? Drzewno.
O, kolejne kartki całe tam są.
Nie ma drzewna.
Lapis! Ciemność! Nie chcę być zjedzony. Przez ciemność. Też piszę, że ciemność poluje na ciebie.
Aha. Don't Starve, twój ulubiony.
O, a właśnie, trzeba będzie kiedyś zagrać Don't Starve'a. Ten dużo zmian weszło.
Ja, jasne.
Ten dwa końcowe bossy.
Nie, nie wkurza ta gra.
Twoja postać ulubiona Wilson dostała reworka dużego.
O! Masz ten, y, piłę masz. Zajebiście.
No. Mogę taniej tworzyć drewno.
I co?
Patyki.
No. Dobra, trzeba zbudować ochronne dachy. W końcu po milionach lat. Nie wiem, na ile to szkło mi wystarczy, ale zbuduję to, ile się da. Serio. Nie zgadnę, pewnie się tego szkła już nie da zebrać. Oczywiście.
Nie ja się.
Jak źle postawiłem, to, to już w dupie.
Już kaplica. O, złoto tutaj jest. Tak, miałem miejsce na złoto. No może, a mi się skończyły, to wezmę. Wolnie złoto. Drugi lofik. W ogóle wiesz, co można zrobić sobie plecak?
A?
No, tylko że plecak jest za klatę wtedy. Musisz klatę zdjąć, żeby mieć plecak.
Serio.
No.
Nie opłaca się w ogóle.
Płacę, płacę. Najwyżej plecak do walki ściągać.
O! Piąty poziom. To tu iść. Eee, czekaj. Building. Burzatron!
No i burzę robić. Burzatron. No tylko gdzie było wyjście z jaskini? No nieważne, znalazłem już. O, dzień jest!
No wow.
Byłem w jaskini cały czas, więc to.
No wow. <laughs>
Dzisiaj tam. Pajączek słodki. W głowie mu skakać. Muszka. Ptaszek z opaczką. Z hakiem na kiperki. Gosków złych.
Kolejna muszka. W ogóle dwa żywiołki prądu. Trzy żywiołki prądu. O, kolejna muszka, kolejna muszka, kolejna muszka.
Mhm, właśnie tak mnie zaatakował. Więcej noc, więcej noc, do zabijania gostka.
Tylko biegnę do bazy i tylko same muszki. Już nie trze, już nie czwórka go goni. I oni się gryzą nawzajem. Tylko że ich samych sobie nie mogę zostawić. A, mogę sam zostawić sobie. A muszki teraz gonią. Jedna, druga, druga, powiedziałem. O, has! Zaraz jeszcze trochę z muszek. Ulepszona muszka tam lata, ta nie chcę do niej iść.
Czemu na szkle nie mogę postawić? Jedziemy tutaj. Co, palę się pod tym szkłem?
To już się gonię ich dalej.
Pa! Palę się pod szkłem! I bez sensu jest szklane dachy.
Tu szkło jest, więc światło przechodzi.
Eee, nie sądziłem, że tak to będzie.
Gorąco.
Czyli, płyt, czyli zrobimy płytki drewniane i w ten sposób będą dachy.
Cieplutko. Patrz, jaką w ogóle mam koronę.
Pokaż, gdzie ty jesteś, tu jesteś. O, fajnie. Gostek. No dobra, to przynajmniej będziesz miał obronę przed, przed mobami tutaj.
<laughs> Dużo mi to da. Znaczy wyżej jest przeciwniczającymi wersji. Mam stak żelaza. Trzy staki węgla.
Dobra, to co widzę, będziemy kończyć na tym. No dużo, dosyć sporo zrobiliśmy. Się okazało, że jednak szkło nie chroni przed słońcem. Jednak. Albo chroni, chuj wie, albo nawet wzmacnia. Nie?
Zdecyduj się.
Nie wiem. Zobaczymy po czasie. Dobra, no to na razie. Kolejny odcinek będzie o czymś tam.
Na razie.
<laughs>